Polska jest w szoku. Twarz krzycząca ze strachu profesor Antoni Dudek, znany politolog, który nigdy nie bał się mówić prawdy, właśnie rzucił bezpośrednie wyzwanie premierowi Donaldowi Tuskowi. Symbol kolizji to nie jest zwykła krytyka, to publiczne starcie rozumu z władzą, które może zmienić polską scenę polityczną na zawsze. Czy Tusk odważy się stanąć do debaty? Czy ucieknie przed tym wyzwaniem? Cała Polska patrz ogień. Polska wstrzymuje oddech. Profesor Antoni Dudek rzuca wyzwanie premierowi Donaldowi Tuskowi i robi to publicznie. Symbol kolizji, co się naprawdę wydarzyło i czy Tusk odpowie? Zaraz wszystko wyjaśnimy. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w dół. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału Spraw Polska, żeby nie przegapić najnowszych, najgorętszych wiadomości z kraju. Polska żyje tym tematem. W kraju zawrzało, bo wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Profesor Antoni Dudek, jeden z najbardziej znanych politologów w Polsce, rzucił publiczne wyzwanie premierowi Donaldowi Tuskowi. Pytanie, które dziś zadaje sobie cały kraj, brzmi, czy Tusk to wyzwanie przyjmie? To, co zaczęło się jako komentarz o kondycji polskiej polityki, przerodziło się w symboliczny pojedynek między intelektem a władzą, między człowiekiem nauki a doświadczonym politykiem, który rzadko pozwala się sprowokować. Wszystko zaczęło się od wywiadu telewizyjnego, w którym profesor Dudek bez owijania w bawełnę skrytykował styl przywództwa Donalda Tuska. Spokojnym, ale ostrym tonem zarzucił premierowi, że odbudowuje stary system pod nowym szyldem, sugerując, iż obecna władza powiela błędy, które sama kiedyś potępiała. Wystarczyło kilka zdań, by w sieci zawrzało. Media społecznościowe eksplodowały, dziennikarze mówili o otwartej wojnie, a fraza Dudek kontra Tusk zaczęła trendować w całej Polsce. To, co czyni tę sytuację wyjątkową, to fakt, że Dudek nie jest politykiem. To historyk i analityk, który od dekad przygląda się polskiej scenie politycznej z dystansem i chłodnym okiem obserwatora. Ale jego głos ma ogromne znaczenie. Kiedy ktoś taki rzuca wyzwanie premierowi, nie jest to zwykła krytyka, to moralna konfrontacja. Dudek oskarża rząd Tuska o to, że zamiast transparentności i reform wprowadza kulturę politycznej lojalności, odwetu i układów, które Polska miała już dawno za sobą. W swoim wystąpieniu profesor Dudek zaproponował coś, czego nikt się nie spodziewał, publiczną debatę z premierem, transmitowaną na żywo. Jeśli Donald Tusk naprawdę wierzy w demokrację i dialog, powiedział, nie powinien mieć problemu, by stanąć przed narodem i bronić swoich decyzji twarzą w twarz. Te słowa błyskawicznie obiegły kraj. Dla jednych Dudek stał się bohaterem, głosem rozsądku, który odważył się powiedzieć to, o czym wielu myśli. Dla innych, prowokatorem szukającym rozgłosu. Jedno jest pewne, jego słowa uderzyły w sam środek politycznego układu. Donald Tusk, znany z tego, że ostrożnie dobiera momenty publicznych wystąpień i unika niekontrolowanych konfrontacji, znalazł się w trudnej sytuacji. Dudek wyciągnął go z bezpiecznej strefy politycznych oświadczeń i zmusił do reakcji.
Profesor postawił sprawę jasno: Polska potrzebuje odwagi, a nie P R U. Jego zdaniem kraj znalazł się w kryzysie uczciwości politycznej, gdzie liczy się spektakl, a nie treść. Tę diagnozę poparło wielu młodych ludzi, intelektualistów i zwykłych obywateli zmęczonych partyjną wojną. Dla nich Dudek nie jest tylko profesorem, jest symbolem obywatelskiej odwagi. Tymczasem ze strony premiera cisza. Kancelaria Tuska nie wydała żadnego oficjalnego oświadczenia. Z nieoficjalnych źródeł wiadomo jednak, że doradcy premiera są podzieleni. Jedni uważają, że należy Dudka zignorować, by nie podnosić jego rangi. Inni ostrzegają, że milczenie może zostać odebrane jako strach. Dudek tymczasem nie odpuszcza. W radiowym wywiadzie powiedział, że prawdziwe przywództwo to nie kontrola, lecz dialog. Przypomniał, że wielcy przywódcy historii, od Churchilla po Mazowieckiego, nigdy nie bali się publicznej debaty. Jeśli premier nie potrafi stanąć naprzeciw jednego profesora, dodał, to jak ma sprostać oczekiwaniom milionów Polaków? Reakcja społeczeństwa była błyskawiczna. Według sondażu aż sześćdziesiąt osiem procent Polaków uważa, że Tusk powinien przyjąć wyzwanie. Internet zalewają memy i komentarze. Jeden z najpopularniejszych przedstawia Dudka i Tuska w ringu bokserskim z podpisem Runda pierwsza, prawda kontra władza. Inny, parlament jako arenę walki z podpisem Naród patrzy. Ale to nie tylko zabawa. W tej symbolicznej walce ludzie widzą coś więcej, głód prawdziwej rozmowy o Polsce. Po latach sporów, wzajemnych oskarżeń i medialnych teatrów, społeczeństwo chce autentycznego starcia idei. Dudek stał się dla wielu głosem, który domaga się uczciwości i odpowiedzialności. Komentatorzy są podzieleni. Część uważa, że Tusk zignoruje całą sprawę, czekając aż emocje opadną. Inni sugerują, że może uderzyć z kontratakiem, podważyć motywy Dudka, zasugerować jego sympatie polityczne lub przedstawić go jako akademika oderwanego od rzeczywistości. Ale są też tacy, którzy wierzą, że premier może ten pojedynek wykorzystać. Tusk to doświadczony mówca, mówią jego zwolennicy. W debacie może tylko zyskać, jeśli pokaże klasę i pewność siebie. Ryzyko jednak jest ogromne. Jeśli odmówi, może wyjść na człowieka, który boi się trudnych pytań. Jeśli przyjmie i nie przekona opinii publicznej, straci autorytet. Dudek także stawia wszystko na jedną kartę. Jeśli jego argumenty nie poruszą ludzi, cała akcja może zostać odebrana jako medialna prowokacja. Ale jedno jest pewne, to starcie już przeszło do historii. Na uniwersytetach młodzi ludzie organizują symulację debaty Dudek-Tusk. W sieci pojawiają się komentarze, wreszcie ktoś odważył się powiedzieć prawdę prosto w oczy władzy. Politycy opozycji, choć ostrożnie, również przyznają, że to ważny moment. To dobrze, że obywatele wymagają od rządzących odwagi, mówią.
O sprawie zaczęły też pisać zagraniczne media. Dla dziennikarzy z Zachodu to dowód, że w Polsce rośnie zapotrzebowanie na autentyczność. W czasach, gdy sztuczna inteligencja i propaganda potrafią manipulować opinią publiczną, taka sytuacja, profesor rzucający wyzwanie premierowi, jest czymś niezwykle rzadkim i ludzkim. W tle pozostaje kluczowe pytanie, jak zareaguje Donald Tusk? Czy zdecyduje się wyjść z cienia i podjąć wyzwanie, czy pozostanie w milczeniu, pozwalając, by historia napisała własny finał? W kuluarach mówi się, że jego sztab analizuje sytuację. Jedni sugerują przygotowanie bezpiecznego formatu rozmowy w telewizji publicznej, inni – całkowite zignorowanie sprawy. Ale Dudek nie zamierza iść na kompromisy. Tylko otwarta debata, bez ustalonych pytań, bez cenzury, przed oczami całego narodu, mówi. Niech Polacy sami ocenią, kto mówi prawdę. To nie jest już tylko spór dwóch ludzi. To symboliczna walka o przyszłość politycznego dialogu w Polsce. Po latach, gdy władza i opozycja okopały się po swoich stronach, Dudek przypomina, że demokracja to nie wojna, ale rozmowa. W telewizji i internecie pokazuje się zestawienie dwóch twarzy, spokojnego profesora i pewnego siebie premiera. Atmosfera napięcia wisi w powietrzu. Polska czeka. Komentatorzy spekulują, obywatele dyskutują, a w mediach odlicza się dni. Czy Donald Tusk podejmie wyzwanie profesora Dudka? Czy zdecyduje się stanąć przed narodem i odpowiedzieć na trudne pytania? A może wybierze milczenie i pozwoli, by to społeczeństwo wyciągnęło wnioski? Sprawa dopiero się rozkręca. Czy Tusk przyjmie wyzwanie profesora Dudka? Czas pokaże. Klepsydra z przesypującym się piaskiem. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym i innymi ważnymi wydarzeniami w Polsce, kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek dzwonek, tylko na Spraw Polska otrzymasz fakty bez cenzury.